Kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei.
Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie, witajcie, drodzy widzowie. Na początku chcę wam, jak to już ostatnio czynię, podziękować za wszystkie komentarze i za to, że jesteście ze mną przy kolejnych odcinkach Kropelek Nadziei. To wasze duchowe wsparcie jest dla mnie ogromną radością i motywacją, by dalej dzielić się z wami tym, co ważne. Przyznam się wam, że ostatnio już sam do siebie mówiłem, że na tę sobotę nie zrobię kropelek. W końcu nie chcę wam przeszkadzać w odkurzaniu czy innych tam obowiązkach, które zajmują wam sobotnie dni, a oglądalność wtedy i tak jest o wiele niższa niż w tygodniu. Ale jak tu się powstrzymać, gdy trafia się takie święto jak dzisiejsze i taka osobowość jak święty Paweł? Nawrócenie Szawła na drodze do Damaszku to jedna z najbardziej znanych historii w Biblii. Jest to opowieść o przemianie, która pokazuje, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Nawet najzagorzalszy przeciwnik Kościoła może stać się jego największym obrońcą. Dziś pochylimy się nad tym wydarzeniem, by zobaczyć, co ono mówi do nas tu i teraz. Zastanowimy się, jak przykład świętego Pawła może zainspirować nas do zmiany życia i głębszego zaufania Bogu. Zostańcie z nami, będzie to czas pełen refleksji i duchowej nadziei. Zapraszam. Spotkanie, które zmieniło wszystko. Historia nawrócenia Szawła. Przyszły apostoł narodów, święty Paweł, na początku swojego życia nie przypominał człowieka, którego znamy jako wielkiego głosiciela Ewangelii. Szaweł był gorliwym faryzeuszem, który prześladował chrześcijan, uważając ich za zagrożenie dla tradycji żydowskiej. Wszystko jednak zmieniło się podczas jednej podróży. W Dziejach Apostolskich czytamy: Gdy Szaweł zbliżał się już do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba. Upadł na ziemię i usłyszał głos, który mówił: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Powiedział: Kto jesteś, Panie? A on: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz.
To spotkanie było punktem zwrotnym. Szaweł, oślepiony fizycznie przez boską światłość, rozpoczął drogę duchowego otwierania oczu. Jego nawrócenie było dowodem na to, że nawet największy grzesznik, który walczy z Kościołem, może stać się jego filarem, jeśli pozwoli Bogu działać w swoim życiu. Historia Szawła to coś więcej niż przemiana jednej osoby. To przypomnienie, że Bóg jest zawsze gotów wyciągnąć do nas rękę, niezależnie od tego, jak bardzo się od Niego oddaliliśmy. Przemiana serca. Od prześladowcy do apostoła. Przemiana Szawła nie była tylko zewnętrznym wydarzeniem, ale przede wszystkim wewnętrzną rewolucją serca. Ten, który wcześniej dyszał gniewem, żądzą zabijania i przemocą wobec chrześcijan, stał się człowiekiem niosącym przesłanie miłości i łaski. To przypomina nam, że prawdziwe nawrócenie zaczyna się od serca. Od momentu, w którym człowiek uznaje swoje błędy i pozwala Bogu działać w swoim życiu. Co ciekawe, nawrócenie Szawła nie oznaczało natychmiastowego komfortu i spokoju. Stał się świadkiem Jezusa, ale to wiązało się z ogromnymi wyzwaniami, odrzuceniem przez dawnych współpracowników, nieufnością ze strony uczniów Jezusa i licznymi prześladowaniami. To pokazuje, że nawrócenie nie jest ucieczką od trudności, ale przyjęciem nowego sposobu życia, życia w prawdzie, miłości i wierności Chrystusowi. Święty Paweł uczy nas, że przemiana w wierze to proces, który trwa całe życie. Czy my również jesteśmy gotowi na taki krok? Czy mamy odwagę zostawić za sobą to, co nas oddala od Boga i rozpocząć drogę pełną wyzwań, ale też pełną nadziei? Zawsze na pełen gaz. Jak Paweł uczy nas zaangażowania. Święty Paweł jest niezwykłym przykładem człowieka, który nie potrafił żyć, jak się to mówi, na pół gwizdka. Zanim spotkał Chrystusa, aż dyszał żądzą zabijania uczniów Pana, jak czytamy w Dziejach Apostolskich. Jego zaangażowanie w prześladowanie Kościoła było bezkompromisowe, a determinacja przerażająca. Jednak ten sam ogień, który napędzał go do czynienia zła, po nawróceniu został przemieniony w płomień, który całkowicie oddał Chrystusowi.
To fascynujące, że nawrócenie Szawła nie było jakimś długotrwałym procesem. Wydarzyło się w jednej chwili, kiedy spotkał Jezusa na drodze do Damaszku. Ta chwila wystarczyła, by całkowicie odmienić jego życie. Z prześladowcy stał się niestrudzonym głosicielem Ewangelii, a jego pełne zaangażowanie w służbę Chrystusowi trwało aż do śmierci. Historia świętego Pawła przypomina nam, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Nawet największy przeciwnik Kościoła może stać się jego obrońcą. Dlatego jest sens modlić się za tych, którzy obecnie prześladują chrześcijan. Ich los jeszcze nie jest przesądzony, tak jak nie był przesądzony los Szawła. To wezwanie dla nas, byśmy wierzyli w przemieniającą moc łaski Bożej i nie tracili nadziei nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Tylko czy umiemy patrzeć na ludzi z taką wiarą, że Bóg może ich odmienić? Czy nie łatwiej przychodzą nam takie postawy, które bliższe są do nienawiści wobec takich osób, niż do dobrego życzenia im nawrócenia? Pomyślmy o tym. Łaska ponad wszystko. Bóg działa wbrew naszym ograniczeniom. Nawrócenie świętego Pawła jest jednym z najpiękniejszych przykładów Bożej łaski, która działa wbrew ludzkim ograniczeniom i logice. Paweł, który był zdecydowanym wrogiem Kościoła, został wybrany przez Boga, aby stać się jednym z jego największych apostołów. To wydarzenie pokazuje, że Bóg widzi w nas nie to, kim jesteśmy teraz, ale to, kim możemy się stać w Jego planach. Wielu z nas może mieć wrażenie, że nasze błędy, słabości czy przeszłość nas dyskwalifikują. Jednak historia Pawła pokazuje coś zupełnie przeciwnego. Bóg wybiera słabych, aby zawstydzić mocnych i tych, którzy po ludzku wydają się nieodpowiedni, aby zrealizować swoje plany. Jak pisał sam święty Paweł, z łaski Bożej jestem tym, czym jestem. Łaska to nie tylko dar, ale też siła, która uzdalnia nas do działania. Paweł nie tylko został uratowany przez Chrystusa, ale też otrzymał moc do niesienia Ewangelii aż po krańce ziemi. Jego życie uczy nas, że łaska nie jest jedynie czymś, co otrzymujemy. To dar, który nas przemienia i posyła do działania.
Czy potrafimy otworzyć się na tę łaskę w naszym życiu? I czy wierzymy, że Bóg może działać w nas i przez nas, mimo naszych słabości i ograniczeń? Nowe życie w Chrystusie. Paweł jako wzór całkowitego oddania. Święty Paweł po swoim nawróceniu nie tylko zmienił swoje przekonania, ale dosłownie rozpoczął nowe życie. Wszystko, czym był wcześniej, zostało przemienione. Jego ambicje, cele, a nawet tożsamość. To już nie Szaweł, prześladowca Kościoła, lecz Paweł, apostoł narodów, który całkowicie oddał się misji głoszenia Chrystusa. Jego życie stało się świadectwem tego, co oznacza naśladować Jezusa w pełni. W jednym z listów pisał: Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Te słowa są wyrazem jego głębokiej wiary i całkowitego zawierzenia Bogu. Paweł nie trzymał niczego dla siebie. Oddał Chrystusowi swoje życie, czas, umiejętności i nawet swoją wolność. To przypomina nam, że nawrócenie to nie tylko moment decyzji, ale całe życie w wierze i wierności. Paweł pokazuje, że kiedy człowiek oddaje wszystko Chrystusowi, zyskuje coś znacznie większego – prawdziwą wolność, radość i sens. Czy jesteśmy gotowi, by w naszym życiu zrobić miejsce dla Chrystusa? Czy mamy odwagę, by oddać Mu wszystko, tak jak to zrobił Paweł? Jego przykład pokazuje nam, że warto ufać, że Bóg może przemienić nasze życie i uczynić z nas swoje narzędzia w świecie. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas nad refleksją o nawróceniu świętego Pawła Apostoła. Jego historia przypomina nam, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, a każdy z nas może rozpocząć nowe życie w Chrystusie. Gdy o tym mówię, przypomniała mi się inna historia nawrócenia, opisana w dzienniku pod tytułem Przebacz mi, Nataszo. Na naszym kanale jest ona dostępna od kilku lat w formie audiobooka. Serdecznie polecam i dotarcie do tego materiału ułatwię Wam poprzez dodanie linku w opisie tego filmu i okienka na koniec tego odcinka.
A jutro zapraszam Was na niedzielny odcinek o siódmej piętnaście. A co tam, dam Wam nieco dłużej pospać. Tematem będą współpracownicy wspomnianego dzisiaj świętego Pawła, czyli święty Tymoteusz i Tytus, którzy odegrali ważną rolę w jego misji. Omówimy także czytania mszalne na trzecią niedzielę zwykłą. Niech ten dzień będzie dla Was dniem pełnym pokoju, radości i błogosławieństwa. Do zobaczenia jutro z samego rana. Szczęść Boże! Zaproszenie do radości. Z Ewangelii według świętego Jana. Albowiem Ojciec sam was miłuje, bo wyście mnie umiłowali i uwierzyli, że wyszedłem od Boga. U podstaw radości jest przede wszystkim wiara. Jest to wiara w czułą miłość Ojca. Jest to wiara w obecność Chrystusa, który idzie przez życie jako nasz brat, przyjaciel i oblubieniec. Jest to wiara w moc Ducha Świętego, który nas prowadzi, oświeca i pociesza. Istnieją trzy cnoty, które prowadzą do pogody ducha i utrzymują radość. Są to pokora, dobroć i czystość. Pokora jest dobrą glebą, na której może zakiełkować radość. Człowiek pokorny nigdy nie jest wiecznie przygnębiony. Dobroć pozwala jaśnieć w nas miłości, a kiedy się kocha, jest się również kochanym. Tam, gdzie jest miłość, jest także radość i pokój. Czystość wyzwala z niewłaściwego pożądania. Ona uspokaja, oświeca, dynamizuje i raduje. Ona rozpogadza. Prawdziwa radość rodzi się z wysiłku, trudnych doświadczeń, cierpienia i ascezy.